Cześć! W tym filmie opowiem, jak tworzyć własne formaty liczb. Jak to działa w praktyce? No właśnie na kilku przykładach będę chciał Cię nauczyć tworzenia własnych, niestandardowych formatów liczb. Spójrzmy. Niestandardowe formaty, które mogłyby dotyczyć daty, mamy w tym przykładzie. Czyli chcielibyśmy, aby nasze liczby, pamiętajmy, nasze liczby, w momencie, gdy zmienimy je na datę krótką, będą cały czas przechowywały datę. Niemniej jednak my byśmy chcieli, aby wszystkie te komórki zwracały nam dzień. I teraz od nas zależy, czy to będzie zwracany dzień w postaci liczby, czy w postaci na przykład dnia tygodnia. Dlaczego? Ponieważ Excel potrafi nam takie informacje zwracać bez wykorzystywania funkcji. Jak to się dzieje? No właśnie służy do tego format niestandardowy. Jeżeli na tych zaznaczonych komórkach kliknę Ctrl 1, bądź przypomnę, dwie strzałki, bądź lista rozwijana, więcej formatów liczb, bądź prawym przyciskiem myszy formatuj komórki, to każda z tych poleceń, każda z tych opcji pozwala dostać się właśnie między innymi do takiego okna, w których należy przejść do kategorii niestandardowej. Teraz, co ta kategoria niestandardowa mi daje? Po pierwsze, posiada listę taką niestandardowych formatów liczb. Na samym dole zazwyczaj znajdują się te, które ostatni raz używaliśmy. Niemniej jednak spójrzmy, mamy tutaj pokazany przykład, czyli to, tak, co będzie się pojawiało w momencie, gdy będziemy próbować tworzyć własny właśnie format niestandardowy. Natomiast to miejsce, ten typ, to okienko jest miejscem, w którym to my wpisujemy własne rozwiązania. Teraz, jak to działa w praktyce? Zobaczmy, że możemy to wszystko wykasować. Pojawia nam się wartość liczbowa, czyli 4, 4, 3, 5, 6, która tam była, zanim zmieniłem format na datę. Teraz jak to działa? Jeżeli zaczniemy pisać na przykład zapis D, zobaczymy dziewiątkę. Zobaczmy dziewiątkę. 2 razy D, zobaczymy 0,9. Gdy wpiszemy 3 razy D, zobaczymy skrót SR, 4 razy D, zobaczymy środę. Więc spójrzmy, że zapis w ten sposób oznacza, że możemy zwracać nie tylko i wyłącznie datę w postaci liczby, ale datę dnia w postaci nazwy tego dnia. Natomiast jak to może wyglądać jeszcze dalej? Możemy wpisać analogicznie M raz, dwa razy, czyli widzimy, pojawia nam się ta wartość z zerem, 3 razy, czyli skrótem i 4 pełna nazwa.
W momencie, gdy wybierzemy R, to R w tym momencie zapisywany jest najczęściej jako 2 razy R lub 4 razy R, bo jest to zapis skrócony lub pełny. Niemniej jednak, aby rozwiązać teraz to ćwiczenie, które tutaj mamy, potrzebujemy na przykład zwrócić dzień. I teraz gdybyśmy wybrali tą opcję, to wystarczy powiedzieć 2 razy D lub raz D. I zobaczmy, że gdyby chodziło o rozwiązanie takiego ćwiczenia, to można byłoby powiedzieć OK. I teraz gdybyśmy chcieli za każdym razem, gdyby ta dziewiątka pojawiała się z zerem, to właśnie między nimi musimy wrócić i powiedzieć 2 razy D. To jest ta różnica. Mamy za każdym razem 0, czyli dla cyfr od 1 do 9, gdy chcemy, żeby 0 było na początku, to musimy wybrać 2 razy D. Natomiast to jest dzień. Miesiąc. Analogicznie. Ctrl 1 i już wiemy, że w niestandardowych musimy wprowadzić 2 razy M. Rok. Ctrl 1, 4 razy R. I widzimy, że w tym momencie cały czas przechowane w tych komórkach są daty, a my zmieniamy ich sposób wyświetlania, czyli to, co chcemy widzieć w komórce. Moglibyśmy to zapisać też inaczej, bo zobaczmy, że gdybyśmy do poniższych komórek skopiowali to jeszcze i byśmy te komórki wyróżnili po to, aby w nich wprowadzić coś innego, to zobaczmy, gdybyśmy zapisali to jako 4 razy D, mamy środę. Gdybyśmy zapisali to 4 razy M, mamy czerwiec. Rok by tutaj nie uległ zmianie. Niemniej jednak to pokazuje, że możemy sobie zmieniać format tak naprawdę liczby i wybierać datę na taką, jaką mamy w tym momencie ochotę i przede wszystkim chcemy ją tam przetrzymywać. Niemniej jednak to nie wszystko, ponieważ format niestandardowy potrafi zdecydowanie więcej, a mianowicie pozwala nam łączyć te wszystkie zapisy. Co to oznacza? Że na przykład aktualną datę jestem w stanie zapisać w ten sposób na przykład 4 razy D, 4 razy M i 4 razy R. I zobaczmy, jak potwierdzę OK, to od tej pory moja data będzie przechowana w ten sposób. Czyli to ja decyduję tak naprawdę, jak będzie wyglądał ten zapis. I teraz mamy takie ćwiczenie, które mówi pełna nazwa dnia w nawiasie. Pełna nazwa dnia w nawiasie. Czyli mamy na przykład dzisiejszą datę i chcielibyśmy tą datę właśnie zmienić na pełną nazwę dnia w nawiasie, czyli oprócz tego, że widzimy tą datę, chcielibyśmy tak naprawdę uzyskać jeszcze w nawiasie pełną nazwę dnia. W Ctrl 1, niestandardowe. Zobaczmy, że w tym momencie mamy format standardowy. Gdybyśmy chcieli ten zapis ponowić, to klikamy 2 razy D, kropka. Zauważmy, że jeżeli chcemy wprowadzić kropkę, która ma dokładnie takie samo zastosowanie jak tutaj, to wprowadźmy ją. 2 razy M, kropka, 4 razy R. I teraz bardzo fajna rzecz. Na tym etapie po prostu mogę otworzyć nawias Wprowadzić tutaj 4 razy D i zamknąć nawias. Czyli widzimy, że mamy dokładnie sytuację, o której mowa. Mogę również tutaj przed tą spacją wprowadzić spację. Zobaczmy, teraz mamy datę, a w nawiasie niedzielę. Klikam OK. Zobaczmy dokładnie zapis, który nas interesował. Pełną nazwę dnia i miesiąca w nawiasie. No to wprowadzamy dzisiejszą datę. Na tej komórce Ctrl 1, niestandardowe, pełna nazwa dnia i miesiąca. W tym momencie ponawiamy dd.mm.rrrr, spacja w nawiasie, 4 razy d. Możemy zrobić przecinek, 4 razy m, przepraszam, m i zamknąć nawias i kliknąć OK. I zobaczmy, że w ten sposób doprowadziliśmy do sytuacji, że mamy właśnie między innymi tak przechowaną komórkę. Spójrzmy na kolejny przykład. Kolejny przykład zapisaliśmy ręcznie, czyli środa, przecinek 04, tak, czyli 4 maj 2020. I teraz obok w komórce, zobaczmy, mamy datę. Datę, która zapisuje dokładnie ten sam format jak ten. Natomiast pamiętajmy tą zasadę, o której mówiliśmy, że tekst i liczba, tekst i liczba. I zobaczmy. Mamy tutaj koniec roku i zadanie polega na tym, abyśmy w tej konkretnej komórce, jak i w tej, dowiedzieli się, ile pozostało do końca roku dni. I teraz w momencie, gdy mamy tutaj prostą oczywiście operację matematyczną, czyli odejmujemy od końca roku tą datę jako tekst, widzimy błąd argumentu, ponieważ Excel nie jest w stanie odjąć od daty jednej tekstu i zwraca nam błąd. Natomiast tutaj zobaczmy, wygląda ten zapis identycznie, natomiast tutaj przechowana jest liczba, czyli my dokonaliśmy modyfikacji i zmieniliśmy sobie tą komórkę w taki sposób, aby wyglądała identycznie jak ten zapis tekstowy, niemniej jednak na liczbie możemy już pracować, tak? Możemy to liczyć i kalkulować. Dlatego też zobaczmy, ta sama formuła, która odejmuje od końca roku naszą datę. Natomiast możemy finalnie zobaczyć, że pozostało 241 dni. Jak to zrobiliśmy? Jak przejdę do tej komórki, kliknę Ctrl 1, zobaczmy, że dokonaliśmy następującego zapisu. 4 razy D. Tutaj zrobiliśmy w cudzysłowie przecinek, natomiast gdybyśmy chcieli jeszcze raz stworzyć, to klikamy w standardowy i moglibyśmy zrobić po prostu 4 razy D, przecinek, wpisać sobie dd, kropka, następnie mm i teraz potrzebujemy maj, więc potrzebujemy sobie wprowadzić tutaj zapis taki. Mm, Widzimy, 4 razy M możemy wprowadzić, a następnie R. I uzyskujemy środa, 04 maj. Potwierdzam OK i widzimy dokładnie, to jest to, co było wcześniej, niemniej jednak tak właśnie między nimi musielibyśmy dokonać zapisu, gdybyśmy chcieli w ten sposób przechowywać nasze daty. I w ten sposób właśnie działa format niestandardowy na datach. Na tym przykładzie warto poćwiczyć sobie właśnie własne zapisy i zobaczyć, jak moglibyśmy jeszcze inaczej przechowywać choćby nawet nasze daty w komórkach. Dziękuję za udział w tym filmie i zapraszam do kolejnego.